Klap, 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 klap. Słyszycie, od razu w tym momencie, kiedy nieprawidłowo idę, słychać te kroki. W momencie, kiedy roluję od palców, od pięty do palców, nagle przestaje słychać moje kroki.
Idę bezgłośnie.
Do tyłu tak samo. Czyli roluję stopę do pięty i znowu sięgam, roluję. Cały czas pilnuję, żeby nie wejść od razu na całą stopę, bo zupełnie inny przebieg ruchu i zupełnie inny krok zaczyna wyglądać.
Kolano obrysowuje kolano.
To już było.
Praca rąk.
No praca rąk, oczywiście dłonie ustawione w ten sposób.
W obrocie przodem.
Zawsze praca rąk, przypomnę, ręce przechodzą zawsze przez trzy pozycje. Przez pierwszą, przez drugą i przez trzecią. Nie ma innych ustawień rąk w tańcu tak naprawdę. Oczywiście w jazzowych to są ręce proste, w klasycznych ręce są okrągłe. Ręce są cały czas przed ciałem, czyli jak wyprowadzam rękę, to ona jest przede mną, kątem oka będę ją widział. Okay? Nie robię daszka jak Benny Hill nad głową, tylko zawsze ręka jest przede mną, czy ręka jest do boku, też jest zawsze przede mną. Czyli jak podejdę do lustra, to najpierw dłonie dotkną lustra, a dopiero potem uderzę nosem w lustro.
Zamknięcie ręki w cross. Zamknięcie ręki w cross dobry.
Do obrotu napędza mnie ręka zamykająca, czyli nie musi mnie napędzać. Jeżeli to jest pojedynczy obrót, napędza mnie ręka, która domyka. Zawsze. Wtedy ona daje mi wystarczający napęd. Tak naprawdę do pojedynczego obrotu to wystarczy.
Do free spinu wystarczy.
Do free spinu absolutnie wystarczy. Tak? To, co mieliście wczoraj, to przygotowanie do obrotu. Ustawiam dziewczynę na prawej nodze, tak żeby wiedziała, że obrót ją nie minie. Teraz na I wprowadzam ją na lewą nogę. Teraz mamy triple w obrocie. Tu już jest zbudowana kotwica, bo facet może chce zatańczyć cross z przodu. Tak? No i tutaj na przykład regular oczywiście kotwica.